Siemanko, z tej strony Mefju i właśnie minęła godzina dwunasta, czyli widzicie, tutaj pisze sobota. Także zaczynamy naszego giveawaya. Ja sobie naszego, y, naszą rozpiskę tutaj wszystko napisałem, co trzeba zrobić. Tutaj macie podany czas, jak widzicie. Y, napisaliście mi dokładnie do tego momentu, odświeżyłem to minutę temu, trzy tysiące dwieście dwadzieścia siedem komentarzy. No to dosyć dużo jest. Y, no i co? I teraz scrollowałem sobie przez jakieś trzy minuty w dół, cały czas leciałem, patrzcie, ile tych komentarzy jest, patrzcie, jak one szybko lecą. Teraz przewijam najwolniej, jak się da. No i tutaj jest te wszystkie komentarze, które się znajdują. Także wszystkie te komentarze teraz widzicie, tu już, tu już nie ma przycisku pokaż więcej. Także teraz sobie wszystko zaznaczam po prostu. Od tego miejsca. Naciskam End i wszystko zaznaczone jest ładnie. Aż się laguje teraz to wszystko, bo tyle tego jest. Dobra, kopiujemy to. Wklejamy to do Excela. Nie wiem, jak to pójdzie. A dobra, cofnij, cofnij, Mefju, nie tak, nie tak, nie tak to miało być. Miało być inaczej, bo wtedy się to źle wkleja. Troszkę fail, ale trudno. Próbujemy zamknąć naszego Excela. Zrobimy to w ten sposób. Teraz Excel się jeszcze raz powinien włączyć. No Excelu, dobra, cofniemy. Teraz nowy arkusz. I to trzeba zrobić tak, że się wklei specjalnie jako tekst. Wtedy się to szybciutko wkleja. Teraz rozszerzamy. I tak, widzicie teraz, y, macie tu wszystkie komentarze. Tych linijek jest siedem tysięcy osiemset. Y, jako że to wiadomo, każdy komentarz zajmuje kilka linijek i tak, będę brał pierwsze dwie linijki z każdego komentarza, tak? Czyli każdy ma równe szanse. Jeśli wylosuję komuś numerek, y, tutaj widzicie na przykład tą linijkę albo tą linijkę, to on wygrywa. Y, I teraz jeszcze kilka zasad tutaj było. Y, są wiadomo, dwie linijki na każdego. Y, losuję to na random kropka org i jeśli tutaj jest coś innego niż trade oferta, chociaż link do profilu albo coś takiego, y, no to po prostu taki komentarz no niestety nie bierze udziału, czy nie wygrywa. Ym, no i co? W sumie już tutaj wszystko mamy. Także jeśli wylo-, na przykład jeśli bym wylosował te puste miejsce, no to wiecie, y, losuję kolejną liczbę. Tak więc, e, tutaj dokładną liczbę teraz patrzymy, siedem tysięcy osiemset sześćdziesiąt. Ym, albo jakiś komentarz, który wylosuję, który nie na przykład po prostu będzie komentarzem, a nie, a nie tym, a nie linkiem, to tutaj już wiadomo losuję kolejną liczbę. Także siedem tysięcy osiemset sześćdziesiąt. Wpisujemy od jeden, czy tam od dwa nawet, żeby dać równe szanse, bo wkleję to w drugą komórkę. siedem tysięcy osiemset sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, Mefju. Tak jest. Ym. No i co? No i to by było na tyle, kurde. Losujemy. sześć tysięcy osiemset czterdzieści pięć. Taka liczba. Teraz zobaczymy, kto to jest. sześć tysięcy osiemset czterdzieści pięć. To powinno być gdzieś tutaj w środku. Dobrze zapamiętałem, tak, sześć tysięcy czterysta osiemdziesiąt pięć. O kurde, jaki fail. Mefju, dobrze to sprawdziłem. Ok, czterysta osiemdziesiąt pięć. To jest akurat puste miejsce, więc losujemy jeszcze raz. pięć tysięcy trzysta trzynaście.
Jedziemy do góry. Nie jestem specjalistą Excela, ale pięć tysięcy trzysta trzynaście to jest Wilku. Będę oryginalniejszy niż inni i trochę tu napiszę. Otóż kilka dni temu dopiero zaczęła się moja historia z twoim kanałem. Pierwszy film, jaki mnie zachęcił, to granie na poruszonym z W H. Yy, I teraz, jeśli wiecie, ten film został usunięty, zaraz wam pokażę. Film został usunięty. Nie wiem, nie mam pojęcia dlaczego. Odrzucony, dozwolone, ponowne przesłanie. Widzicie, ten film miał bardzo dużo wyświetleń, bardzo dużo łapek i subów, a też było dużo komentarzy, Mefju, grasz na cheatach i w ogóle. No natomiast y, niestety film został usunięty, nie wiem dlaczego, nie wiem, czy go będę reuploadował. Y, w każdym razie, no wielka szkoda. Ale czytamy dalej, co gościu napisał. Y, pierwszy film, jaki mnie zachęcił, to granie na uproszczonym z W H. Na początku myślałem, że faktycznie haksy, a tu taka beka. <laughs> No dokładnie. Czytamy sobie dalej. Potem zacząłem przeglądać resztę kanału i muszę stwierdzić, że świetnie trafiłem, spoko z siebie gość, fajnie się słucha, no i ogólnie dobre place'y. Także Wilku dziękuję. Trading na finish, no i gratki chłopie. Także kopiujemy sobie tutaj. Kopiuj. Yy, I wklejamy sobie w operę. Jako prywatny, nie może otrzymać oferty wymiany. Niestety Wilku nie wygrywasz. <laughs> Zapomniałem tego powiedzieć, że oczywiście jak jest prywatny, no to nic nie mogę zrobić. Yy, no i co? <laughs> Losujemy dalej. Także jeszcze raz generate, trzeci raz losuję. tysiąc czterysta dwadzieścia osiem, jeden cztery dwa osiem, tysiąc czterysta dwadzieścia osiem, nic nie trafiłem, także jeszcze raz losujemy. dwa siedem siedemnaście, dwa tysiące siedemset siedemnaście, dwa tysiące siedemset siedemnaście, znowu pustka. cztery osiem dziewięć osiem. Troszkę to dłużej trwa niż powinno, ale okej. Ważne, żeby było sprawiedliwe losowanie. Ile to było dokładnie? cztery osiem dziewięć osiem. Nie chcę teraz się poniżyć, dlatego tak dużo razy to sprawdzam. cztery osiem dziewięć osiem. Tutaj. Znowu pustka. Generate. jeden osiem sześć jeden. Myślę, że to jest zrobione właśnie w taki trochę niewygodny sposób, natomiast jest to na pewno sprawiedliwy sposób. Najbardziej sprawiedliwy z wszystkich. jeden osiem sześć jeden. jeden osiem sześć jeden. Znowu pustka. siedem jeden osiem dziewięć. siedem jeden osiem dziewięć. siedem osiem dziewięć, czyli to jest druga linijka. Amadeusz Engel. <laughs> Jerzy Engel. Gratuluję pięćdziesiąt tysięcy subów. Jesteś moim ulubionym youtuberem. To bardzo dobrze. Dobrze się składa. Edytuj komórę i teraz kopiuj. No i wklejamy sobie trade offera. No i tutaj mamy Engela z ładnym awatarem, także przesyłam mojego kałaszka, can spray, widzicie, to jest ten kałaszek A K czterdzieści siedem StatTrak, czerwona linia, ślady używania, dwa K wbiłem chyba w pięć dni, normalnie deathmatcha grałem, z naklejką Korona. Także tutaj wysyłam, tak to jest prezent. I jeszcze sprawdzimy dla wszelkiej siedem jeden osiem dziewięć.
siedem jeden osiem dziewięć, druga linijka, także się liczy. No dobra, teraz daję akceptuj. Jeszcze napiszę jakąś wiadomość. G Z, wygrałeś kałaszka na pięćdziesiąt widzów. Widzów miłej, dobra, miłych headów. Bo nie da się entera zrobić, napiszę tak. Pozdro. No, teraz jeszcze muszę, teraz rozmarzę ekran, żeby nie było widać moich innych mailów. Przyszedł mi e-mail. Steam Trade Confirmation. Wyślij ofertę wymiany. No i oferta została potwierdzona, także to było na tyle z tego całego losowania. Mam nadzieję, że się nigdzie nie pomyliłem, mam nadzieję, że nie odrzuciłem żadnego fałszywego numeru albo nie przeczytałem żadnego numeru z tego random orga źle. No i co? I to było na tyle, jeśli nie wygraliście oczywiście, nie macie się co martwić, bo patrzcie, jak było trzy tysiące trzysta komentarzy, to sobie pomyślcie, że jeśli jest tysiąc komentarzy, to jest jedna dziesiąta procenta, procenta szansy, to jest, to wy tu macie normalnie trzy setne procenta szansy, żeby, żeby wygrać, tak? Czyli procent jest bardzo mały, no ale obojętnie, czy bym kosę rozdawał, czy co, to zawsze taki procent by był, także no po prostu wiecie, no ma, szansa jest mała, wygrał akurat ten Engel, czy jak mu tam szło, także no, gratulacja dla niego. A ja się z wami widzę już dzisiaj, w ten sam dzień, w sobotę. Na wieczór jeszcze postaram się wrzucić frag movie, także to było na tyle, trzymajcie się, nara.